Panie ministrze, rok temu był pan jeszcze jako poseł opozycji na kampusie i mówił pan o potrzebie powrotu do sytuacji sprzed wyroku Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji. Dlaczego cały czas się to nie wydarzyło? Dlaczego posłowie P S L u głosują, głosowali przeciwko projektowi Lewicy i czy ich jakby wartości są ważniejsze niż zdrowie milionów kobiet w Polsce?
Najważniejsze jest sprawa bezpieczeństwa, zdrowia wszystkich Polaków, szczególnie bezpieczeństwa i zdrowia kobiet. I jak to zrobić, żeby wycofać się z fatalnego wyroku Trybunału Konstytucyjnego? Przyjąć ustawę autorstwa Polskiego Stronnictwa Ludowego. I mogę odbić pytaniem, dlaczego ten projekt nie wypłynął jeszcze z komisji, nie wyszedł z prac komisji, dlaczego nie został przedstawiony do głosowania jedyny projekt, który ma szansę uzyskać większość w tym Sejmie. Nie został przesłany na salę plenarną do trzeciego czytania i nie, dostał, nie został poddany pod głosowaniu. To jest moje pytanie do moich koleżanek i kolegów z całym szacunkiem z koalicji. Chciałbym, żebyście przekazali ten projekt do głosowania, bo to jest jedyny projekt, który też jest w stanie zaakceptować prezydent Duda. Więc warto ten projekt przedstawić, a później rozpisać referendum w tej sprawie. piętnaście milionów kobiet w Polsce ma prawo głosu. To jest dużo więcej niż kilkaset kobiet i większość mężczyzn w polskim parlamencie. Demokracja, konstytucja mówi wyraźnie, naród sprawuje swą władzę bezpośrednio albo przez swoich przedstawicieli. Ja się chcę odwołać bezpośrednio do woli społeczeństwa, woli tych wszystkich, którzy stanowią prawo i wybierają, i decydują. O prawie się głosuje. O prawie się głosuje w Sejmie. To jak posłowie nie są niczym lepsi od obywateli. To mają prawo głosować w tej sprawie obywatele.